Wiceminister edukacji i nauki Ukrainy Ihor Stadnyj odwiedził Przykarpacki Uniwersytet Narodowy im. Wasyla Stefanyka w Iwano-Frankiwsku, gdzie opowiedział studentom o nowej reformie systemu zarządzania i finansowania szkół wyższych. Wiceminister również zaznaczył, że Ministerstwo Edukacji i Nauki Ukrainy zwiększyło finansowanie uniwersytetu na bieżący rok.
Ми з 2020 року починаємо фінансувати.
Od 2020 roku Ministerstwo Edukacji i Nauki Ukrainy zaczęło finansować uniwersytety nie tylko ze względu na liczbę studentów, ale także na wyniki ich pracy. Jeżeli uniwersytety się rozwijają, mają zamówienia na badania i granty międzynarodowe, te wskaźniki są dla nas jednym z kryteriów ich finansowania.
Ukraiński polityk uczestniczył również w posiedzeniu na temat wpływu realizacji projektu dostosowania dawnego obserwatorium na górze Pop Iwan do potrzeb Centrum Szkolenia Ratownictwa Górskiego na rozwój biznesu turystycznego w regionie iwano-frankiwskim i obszarach przygranicznych.
Mieliśmy też dobrą nagodę pokazać panu ministrowi laboratorium badawcze Uniwersytetu Przykarpackiego, który był rozbudowany w kolejnych latach za środki grantów europejskich. Z drugiej strony dana wizyta była bardzo owocna i dla uniwersytetu, studentów, wykładowców, ponieważ była dobra możliwość podyskutować, porozmawiać, zadać pytania, a też dla pana ministra możliwość zobaczyć, jak rozwijają się uniwersytety regionu.
Pod koniec wizyty Ihor Stadnyj wspólnie ze studentami i wykładowcami w szóstą rocznicę upamiętnienia Rewolucji Godności uczcił pamięć studenta Uniwersytetu Przykarpackiego Romana Huryka, bohatera Niebiańskiej Sotni.
Нашим Героям Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.